Cześć, z tej strony Mati, zaczynamy kolejny odcinek z RimWorlda. W ostatnim odcinku zaatakował nas mechanitor, a dzisiaj zobaczymy, co nas czeka w tym odcinku. Rozbiórka. Okej, dobra. Co my tutaj mamy? Aha. W sumie to może być przydatne. Oni nie są w żadnej frakcji. Przychodzą do nas mieszkać. Jak coś, będziemy mogli ich zabić albo aresztować. Jak i tak oni by nie chcieli u nas zostać. W sumie spoko. Bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że to jacyś koloniści będą spoko. Okej, dobra. Po kolei. Dobra, przybyli. Uchodźcy. Dobra, uchodźcy. Zobaczmy, jacy o, w ogóle oni są. Postać, walka wręcz jest spoko, sztuka i, do, i budownictwo też spoko. Rzemieślnictwo na czwórce, no może być. Yy, widzę, że też spoko, bo strzelectwo. Do, dobrymi strzelcami na pewno będą. Ten już trochę gorzej. Rzemieślnictwo na czternaście. Mistrz. Intelektualny wysoko. No, tchórzliwość. Yy, no, ślamazara, ślamazara yy, słabo. Piromania, kurde, będzie podpalał nam. <laughs> Nie. Tak, dokładnie. Piroman, ale yy, nie będzie gasił pożarów. <laughs> Lubię, jak się pali. No, ja nie wiem, czy tak fajna, fajnie. Opieka, niezdolność do opieki. No dobra, tam opiekunkę mamy. Ale muszę powiedzieć, gotowanie, kurde, na siedemnaście. Wiesz co, Robert, ty będziesz gotował. Ty jesteś bardzo dobrym. Do gotowania to ty będziesz. Dobra, to teraz trzeba im harmonogram pozmieniać. Praca. Okej. Rekreacja. Tutaj macie. Praca. Okej, medytacja.
Okej. Tutaj miejsce do medytacji musimy zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery. A, dobra, tutaj jest czwarte. Pięć, sześć, siedem. No i dobra, i chyba i, i gitara będzie. Drzewo anime. Dobra. Medytacja to ja zawsze przy tym drzewie. To chyba zawsze jest lepsza, z tego co ja wiem. Ogólnie byśmy może im poprzydzielali pracę. Ty jesteś dobry kucharz. Ty będziesz na pewno kucharzem. Hamera op-, op-, odciążymy od tego. Ty powiedzmy, nie wiem, na, na czwórce nawet. Ty za to możesz... Ty jesteś myśliwym, tak? Budowniczy. Okej, oboje jesteście. Myśliwy, widzę, że Grukfur też jest dobry. W ogóle zaraz pozmieniamy te imiona, bo to Trowemet, Mawronis, Grukfur. No trochę takie ciężkie do nauczenia te imiona. Ale musimy to pozmieniać na jedynkę. Strażnik. Pacjent na pierwszym.
Ogniu, lekarz. Lekarz to jesteś też, spoko, dobra, na trójce będziesz. Odpoczynek na dwójce, jak to zwykle będzie. <clears throat> Chociaż na jedynce, w razie czego, jak byśmy byli niezdolni. To weźmy może na jedynkę wszystkim, w razie czego, jak coś, to oni odpoczną, jak będą chcieli. Treser. O, ty jesteś dobrym treserem. Dobra, to my nie potrzebujemy treserów. Ty będziesz na... Treser. Na dwójce ty będziesz treser. Pierwszy to będzie kucharz. Yy, tragarz. By się przydał nam główny tragarz, tak? Ty jesteś dobry opiekun, tak? Yy, będziesz na dwójce. Yy,
Asystent, dobra. Na jedynce. Strażnik. Dobra, na dwójce będziesz. Myśliwy, ty też jesteś dobry. Ale myśliwy to starczy, że jeden będzie. Jonah będzie tym myśliwym. Mm, przy okazji możecie pomóc, y, powiedzmy. Na trójce damy, na, na czwórce, na trójce wam damy to. Okej, ty jeszcze kowalstwo. Krawiec, jesteś dobry. Y, asystent. Artysta. Artysta, ty będziesz na, na jedynce, jak będzie potrzeba. Krawiec. Dobra. Na, ty jesteś chyba dobry krawiec, tak? Dobra, krawiec, jesteś dobry, to ty będziesz na dwójce.
yy, na dwójce, tak? Ty będziesz krawiec. Yy, ty za to. Kurde, by nam się przydał taki główny od sprzątania. Yy, I patrząc, ty będziesz taki. Na jedynce będziesz miał sprzątanie i to. Dobra, tutaj nic nie zmieniamy. Też na dwójce. Na jedynce rzemieślnik. Dobra, to tutaj, tutaj mamy się rzemieślnika, to ty nie będziesz rzemieślnikiem. To możemy ewentualnie na czwórce być. Tutaj treser, na dwójce. Jedynka, treser. Nie no, na dwójce. Nie no, treser może być pierwszy, później e, kucharz, albo i to i to, krawiec dwójka. Mhm. Artysta to będziesz na jedynce. E, kowal.
Ty będziesz na dwójce, budowniczy na trójce, myśliwy też na trójce. Ty możesz, mógłbyś przestać być budowniczym. Bo tu będziemy mieć dwóch budowniczych i tego chyba weźmiemy. Na dwójce, żeby budował. A ty, jak nie będziesz budowniczym, to ty może weźmiesz się za... Też nie.
No, rzemieślnik z ciebie też. Kurde, co on będzie robił, jak nie będzie już kucharzem ani... Dobra, będziesz budował. Nie ma, budowniczy na pierwszym będziesz. Leśniczy. Górnik. Górników mamy słabych. Na dwójce. Neville. Rzemieślnik. Treser. Dobra, rzemieślnik to i tak będziesz dalej. Neville. Rzemieślnikiem. Artysta ty też na jedynce. Myśliwy na dwójce. Dobra, kowal. Krawiec też na jedynce. Artysta. Dobra, rzemieślnik ty na czwórce. Tragarz na dwójce. Niech będzie. Dobra, okej. Niech będzie. Chociaż możemy na trójkę mu dać. Albo... Dobra, na dwójce. Ty będziesz na jedynce, ty będziesz wszystko nosił. Najwyżej. Yy, ty jesteś też... Dobra, na czwórce możesz być. No dobra, i chyba jest dobrze poprzydzielane tutaj kto co robi. Rzemieślnik jest jeden, tak, dobra. No i gitara, i idźcie pracować. No dobra, yy, to zaczynamy dalej tutaj robić. Dobra. Yy, no i robimy tutaj dalej yy, ogrodzenie nasze. Yy, tutaj mi się wydaje, że spoko to ogrodzenie będzie. A, właśnie tutaj. Yy, tutaj możemy coś postawić. Ten, to może tutaj faktycznie zaczniemy. Tutaj możemy postawić, produkuje energię geotermalną. Yy, a tutaj Hammer, ty, jak ty się czujesz w ogóle? Zdrowie. Okej. Yy, a oprócz tego to ty możesz się leczyć? A jak yy, powiedzmy weźmiemy, o. Nie, nie możesz leczyć. Dobra, to dalej śpi, nie będziemy tobie przeszkadzać, yy, a my zaczniemy dalej budować tutaj ogrodzenie. Yy, nie pamiętam ile kratek, ale powiedzmy o, o i dotąd jakoś.
Yy, I tutaj tak samo robimy. Czy może... O, nie tutaj, a trochę dalej, bo to i tak bez różnicy. O, tutaj dotąd. I te bramy zróbmy może tutaj, tutaj, tutaj bramę i tutaj po środku. No i mi się wydaje, że będzie spoko. Co my tutaj mamy? Z drewna, dobra. Tutaj maszyneria, właśnie przyda to się nam. Jonah Dendro. On też buduje. Budowniczy. Kowalstwo, krawiec. Y nie ma z czego uszyć płaszczy nawet. Y przydałoby się jakieś zwierzę upolować. No jedzenia też chyba nam się. No, chociaż dwadzieścia posiłków. Yy, dobra, zarządzimy yy, polowanko jakieś może. Jakie są w ogóle zwierzęta? O! Atak zombie. Ile zombie przyszło? Kurde, sto dwadzieścia dwa zombie. No panowie, kurde. Ciężki będzie orzech do zgryzienia. Kurde, taka mała fala, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia dwa zombie. Kurde, jaka jest fala? Nie no, spora, siedemdziesiąt, ale sto dwadzieścia dwa. Dobra, e, stop. Nie, stop. E, dobra, wy mus-, musimy to jakoś teraz przemyśleć. E, mamy jakieś więcej bronie? Nie mamy. Jedynie co Hammer, Jonah i Ernus. Macie bronie, tak? Przy najbliższej okazji musimy kupić broń dla kolonistów. A tymczasem wy musicie iść. Jakie w ogóle wy macie nastroje? Rekreację miał. Pozbawiono rekreacji. Nastrój słaby. Te też nie, nie było rekreacji. Kurde. Boję się, że jednak y, mogą zwariować. Asketa, asceta. Dobra, to nie będzie żadnych ciekawych rzeczy miał. Przyzwoita jadalnia.
No dobra, okej. Damy jakoś radę. We trzech. Nie mamy niestety żadnych tych dodatkowych yy, broni, ale musimy jakoś sobie poradzić. Dobra. Panowie, wyjdźcie tutaj. Dobra, w ogóle to zapiszmy. W razie czego. Okej, zapisane. No. Ładny atak zombie. Na razie nie atakują, ale to i tak musimy powystrzeliwać ich. Dobra, dawajcie panowie. Szybki temat będzie może z nimi. No, tak na blisko wyjśmy, bo oni nie ustrzelą ich. Musimy się postarać, żeby oni dobrze obrywali. Dobra. Jak blisko strzelają, to oni nawet spoko yy, mają te obrażenia. I to nawet dosyć trafiają. Więc musimy też patrzeć, czy oni nie wchodzą nam do kolonii. O kurde, ciężko by było. O, ten wchodzi? Nie wchodzi. Dobra. Dobra, wszyscy się skupili na tą grupkę. Dobra. Małymi kroczkami, żeby ich najbardziej chociaż wybić. Okej, dobra. Yy, sprawdźmy. Nikt tutaj nie wychodzi. Raz, dwa, trzy. Okej. Tutaj jakiś zombie idzie, czy coś? Nie. Oni wszyscy poszli za strzałami. I tutaj żaden zombie nie idzie, tak? Dobrze.
Tutaj też się nie przydostają. No to dobrze. Właśnie, chociaż że tu one nie, nie przydostają się. To jakoś tam damy radę może z tymi zombie. Kurde, ale muszę powiedzieć, że atak jest sporawy. No. Mhm, dobra, co tu się pojawiło? Nieszczęśliwa nagość? A ty... Ty w ogóle nie masz ubrania? Ale na serio tak? Ech, dobra, wiesz co? Weź, wymuś założenie. To jakim to jest stanie? Słaby. Dobra. No słabo. To załóż to spodnie i co mam tu więcej? Peleryna. Pelerynę możesz dodatkowo jeszcze założyć. Wymuś założenie. Yy, dobra, a ty co tam dalej? Ty masz jakieś ubrania czy coś? Sprzęt. Dobra, tak słabo jesteś ubrany. Ty też dosyć, ale ty to, to zupełnie. Nie wiem skąd ty w ogóle jesteś, że tak się ubrałaś. Dobra, dziewięćdziesiąt cztery zombie jak na razie jest. I kurde, powoli to spada. Kurde, coraz szybciej chodzą. Tak mi się wydaje. No, coraz bliżej się zbliżają oni. No, jakieś kurde szybkie te zombie są. Yy, szał. O ty kurde. Podpalanie, szał. Yy.
O nie. O nie, tak nie będziemy się kurde bawić. Yy... Dobra, jesteście z nim, to ty weź zareaguj. Maczuga, a ty? Drewno ze stali. Podpalanie, dobra, wiesz, wiesz co, najwyżej Neville będzie gasił. Ale no dajcie spokój, no, podpalanie. A w ogóle jak, jak, jaki ty jesteś? Podziurawiony strój. No i z, z jakiego powodu podpalasz? Jeszcze kurde uwięzimy ci i to na tyle się skończy. Dobra, pamiętać o tym. Tego kurde nie możemy zostawić. Bo on nam wszystko tutaj popodpala. No i kurde, i podpalił pewnie. Mhm. Co my możemy w ogóle go zrobić? Bo, yy, ty możesz coś zrobić? Ech. Jeszcze kolonista, co nam podpala, kurde, meble, no. No naprawdę, za dużo. Za dużo już się, kurde, dzieje. Nie wiem, nagle tyle rzeczy naraz się dzieje, że masakra jakaś. Duże ryzyko załamania. No i na dziś kończymy ten odcinek. Lajkujcie, komentujcie, dajcie suba, jak wam się podoba moja twórczość. No i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!